dwudziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku pojawił się album Seleny Gomez i Benny'ego Blanco I Said I Love You First. Czy artyści stworzyli znakomitą płytę? Ama za mikrofonem i zapraszam na recenzję. Według Spotify wydawnictwo zawiera czternaście utworów i trwa około trzydziestu pięciu minut. Płytę promują takie single jak Scared of Loving You, który na kanale YouTube wokalistki pojawił się w walentynki tego roku. Tydzień później otrzymaliśmy Call Me When You Break Up z gościnnym udziałem Gracie Abrams. czternastego marca otrzymaliśmy klimatyczny teledysk do kawałka Sunset Boulevard. W dzień premiery albumu na kanale YouTube Seleny pojawił się ostatni singiel o tytule Younger and Hotter Than Me. Na krążku znalazł się również utwór I Can't Get Enough, który pojawił się na YouTube w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Nie jest to moja pierwsza styczność z muzyką amerykańskiej artystki. Słuchałam kiedyś dużo jej piosenek i zawsze znajdowałam coś, co w jej twórczości bardzo mi się podobało. Dlatego też, gdy pojawiły się pierwsze informacje o kolejnym albumie wokalistki, postanowiłam poczekać i sprawdzić. Włączyłam więc Spotify i jest bardzo spokojnie. Ta propozycja to moim zdaniem bardzo dobra opcja do spędzenia wolnego czasu. Benny Blanco muzycznie stworzył coś fantastycznego. Pop w czystej postaci. Mamy odrobinę elektroniki, mamy ballady, mamy klasyczne popowe propozycje, a i znalazło się również miejsce dla reggaetonu. Każdy fan tego typu muzyki powinien znaleźć coś dla siebie. Płyta jest bardzo ciekawa i niemożliwie przyjemna w odsłuchu. Co do głosu Seleny, to muszę przyznać, że słucha mi się go świetnie. Jest przyjemnie, zresztą jak zawsze. Artystka ma bardzo ciekawą barwę głosu, która akurat do popu pasuje jak ulał. Przejdźmy teraz do tekstów. Dostajemy tu bardzo dojrzały obraz miłości. Myślę, że wiele osób może się z tymi tekstami utożsamiać. Jest bardzo szczerze. Selena nie ogranicza się tylko do angielskiego. Otrzymaliśmy również jeden utwór, w którym wokalistka zaśpiewała część piosenki w języku hiszpańskim. Powiedzmy sobie coś jeszcze o gościach. Swoimi umiejętnościami wokalnymi podzielili się z nami Gracie Abrams i J Balvin.
Przy produkcji piosenki I Can't Get Enough brał udział również Tainy. Wokaliści cudownie zgrali się z charakterystycznym głosem Seleny Gomez. Zaś Tainy wraz z Bennym Blanco stworzyli naprawdę kapitalny i bujający kawałek. Okej, teraz pora na wybór trzech najlepszych piosenek z tego krążka. Także w mojej osobistej topce kawałków ze wspólnej płyty Seleny Gomez i Bennego Blanco znalazły się takie kawałki jak Sunset Boulevard, czyli utwór mający moim zdaniem vibe muzyki lat osiemdziesiątych. W dodatku ten klimatyczny teledysk. Ta piosenka to moim zdaniem najlepszy singiel z tej płyty. Ojos Tristes, czyli piosenka, która chyba jako pierwsza wpadła mi do głowy po pierwszym odsłuchu. Selena po angielsku śpiewa świetnie, natomiast po hiszpańsku słucha mi się jej jeszcze lepiej. Coś wspaniałego. Bluest Flame, czyli najbardziej klubowa piosenka na tym albumie. Moim zdaniem tym utworem można byłoby rozkręcić niejedną imprezę. Mi nóżka chodziła, muszę przyznać. Wyróżniłabym jeszcze takie kawałki jak Call Me When You Break Up, Cowboy oraz How Does It Feel to Be Forgotten. Moim zdaniem ta płyta jest trochę za krótka. Selena Gomez i Benny Blanco stworzyli kawał dobrego materiału, którego słuchało mi się znakomicie. Przesłuchałam go, jak to zwykle bywa, trzykrotnie i za każdym razem czułam niesamowitą przyjemność ze spędzania czasu z tą płytą na głośnikach. Odpowiadając na pytanie z początku odcinka, to tak. To wydawnictwo jest moim zdaniem znakomite. Podsumowując, dwójka artystów stworzyła świetny materiał, którego słuchanie może sprawić przyjemność nie tylko fanom, ale i również każdemu, kto zechce przesłuchać ten krążek. Ja jestem bardzo zadowolona i w moim mniemaniu I Said I Love You First to płyta, przy której spędziłam przyjemnie prawie trzydzieści pięć minut. A wy słuchaliście już nowej płyty od Seleny i Bennego? Jak wam się podoba? Napiszcie w komentarzu. Ja zapraszam was do obejrzenia innych moich filmów, a jeśli ten wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, zostawcie suba. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się cieplutko, pa!